Było ciemno, więc niewiele też widziałam I pamiętam też niewiele Było ciemno, wiem, że z pochyloną głową stałam Tak jak stoi się w kościele A więc stałam, nie widziałam Było ciemno, lecz słyszałam Wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos Podejdź bliżej więc podeszłam, jak wzruszony obywatel, do przedstawiciela władzy. Bo najbliżej już wiedziałam, że ucieczka błyskawiczna tu nicemu nie zaradzi. Więc podeszłam, posłuchałam. Było ciemno, ale słyszałam wciąż ten głos, ten głos, ten głos, ten głos. To nie wróg był, bo głos cichy i subtelny, ale polski nie jest kapitelny. To nie był, ten by zaraz mnie zapytał, czy mój świat pogląd celny. Niech to nie był wróg na pewno, bo nad głową tuż nade mną usłyszałam ten głos ten... Twój kraj szczęśliwy. Piękny, prawdziwy. Ludzie uczynni, w sercach niewinni, Twój kraj szczęśliwy. Było ciemno, więc nie mogłam stwierdzić, komu pomyliły się po kilku stulecia. Było ciemno. Może to nic jaki, bo tak zdrabni romantyczną wiarę trzesał. Trochę niezorientowany, bo w tym kraju tak kochany dawno nie był już widziany. Może Norwid, bo coś tu żył zazdrzeż nad planety, spada i groby przecieka. Ale skądby, skąd, by, skąd by wiedział, że na jego słowa ktoś tu jeszcze może czekać. Teraz młodzi, nienorwidy, filozofiokrybidy, więc szyj ten głos, ten głos, ten głos, ten głos? Było ciemno, sama nie wiem ja do domu wprost i do siebie. Było ciemno, a ja czułam się jak nie i dlaczego nie wiem, nie wiem. Z głową stałam, jeśli ja nie zwariowałam, lecz jak dziecko powtarzałam. Yato. Yeah,